Nowenna do świętego Józefa, dzień szósty. O dojrzałość emocjonalną i duchową. Józef jest tym, którego Bóg wybrał, aby strzegł porządku przy narodzeniu się Pana. Jego zadaniem jest zatroszczyć się o uporządkowanie wprowadzenia Syna w świat z zachowaniem boskich nakazów i praw ludzkich. Święty Jan Paweł drugi. Święty Józefie, przyjąłeś zadanie wychowania Syna Bożego i wypełniając je okazałeś dojrzałość. Odpowiedziałeś w ten sposób na wezwanie Pana. Proszę Cię dziś za wszystkich mężczyzn, by mieli pragnienie stawania się odpowiedzialnymi, by nie pozostawali wiecznymi chłopcami, lecz stawali się w pełni dorosłymi osobami, odpowiedzialnymi za siebie i innych. Proszę Cię, byś wzbudził w nich pragnienie dojrzałości i wsparł ich swoją łaską w procesie jej osiągania. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, módl się za nami.